Cześć! Jeśli chcesz kupić najtańsze końce do FIFA World z szybką dostawą i dobrym kontaktem ze sprzedającym, zapraszam na fanpage, link oczywiście w opisie. Miłego oglądania. Cześć, tu znowu Loozer i witajcie w kolejnym odcinku z FIFA World. Jak widzicie, no tak niezbyt mi wychodzi sezon, ale nie od tego chciałem zacząć. Jeśli chcecie kupić tanie końce do FIFA, to zapraszam, link w opisie, jak widzicie jeszcze trochę jest, ale pewnie też to <laughs> słyszeliście przed odcinkiem, to w sumie nie wiem czemu to mówię, ale dobra. Jeśli podoba się Wam moja twórczość, to zapraszam do subskrybowania mojego kanału, link w opisie, a także lajkowania mojego fanpage'a, również link w opisie. I oczywiście zachęcam do oceniania filmu po jego obejrzeniu. Tak więc zacznijmy. Myślę, że dzisiaj będziemy mogli zagrać moim złotym składem z Bundesligi. Uwaga, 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 będzie, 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 no! Kondycja, można powiedzieć, w końcu mam menedżera. Długo nie miałem i grałem na 99 zgrania, co jest i tak dużo. Tak, szukaj. To wracam jak będę grał, jak mecz się zacznie. No. No okej, przeciwnika szukało dosyć sporo czasu. Jak widzicie, składzik mieszany, trochę Serie A i trochę BPL. Skład wygląda nawet ładnie. Higuain, Martens, Rodriguez. Może być ciężko, patrząc też na wygrane i przegrane, to będzie ciężko. Szczególnie, że Czech broni prawie wszystko.
Dariusz Szpakowski, witam Państwa serdecznie. Jest wraz ze mną Włodzimierz Szaranowicz.
O tak, Dariusz Szpakowski.
I wspólnie będziemy komentować dla Państwa dzisiejsze spotkanie.
Czuję, że będę musiał mocno obniżać dźwięki FIFA, no niestety.
Gwizdek sędziego i rozpoczęcie meczu.
Wow, co to za lagusy? Biegnij, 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 biegnij! Dobrze, dobrze.
Sędzią głównym tego spotkania jest Siergiej Pupkin.
To! Było blisko.
Borja Valero. Partnerzy z drużyny podążają za tym atakiem.
Dobra, i
Podaje z powrotem. Gonzalo Higuain.
Gonzalo Higuain.
No, chyba nie do końca o to mu chodziło.
Okej, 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 okej. Guardado, szybki koniu. Wypuszczaj go, wypuszczaj. Pięknie, pięknie. Aj, niestety wszedłem pod jego nogi.
Zespół traci piłkę.
To jest największy błąd w mojej taktyce. Ohoho, nie sądzę, żeby to była wina mojego komputera. Mam ustawione na średnie graficzne, a przecież FIFA nie jest aż tak wymagająca.
Pięknie piętą, dokładnie do kolegi. Blisko pole karne.
No chyba, że tak, procesor musi ogarnąć wszystkich graczy. Co to było?
Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Jen. Właśnie, sędzia.
Świetna współpraca. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Widać świetna współpraca. Oho, no tak, to było podanie godne mistrzów największych.
No nie było to najlepsze zagranie, piłka poza boiskiem.
Felipe Santana, jesteś szybki i masz dużo główek, niestety z obroną gorzej.
Za szybko stracił.
Ale i tak jest okej. Biegnij, biegnij!
To może być interesujące, zawodnik biega wolne pole.
Aubameyang, masz 95 tempa!
Brawo, ładnie podał. Czy uda mu się utrzymać przy piłce?
Kwak! Kwak! O tak. Mhm. Dobra, dobre przyjęcie.
Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela.
I biegnij. Obama, nie, Czech wyłapie. Czech wyłapie wszystko. Kurde, szkoda, że są takie lagi nieziemskie.
Piękne podanie.
Czekam, czekam na tą pastę termoprzewodzącą.
Rzucił w pole karne. Przechwycił doskonale.
Nie, nie boję się, że z główki mi strzeli, chyba że byłby to jakiś Ronaldo czy ktoś taki. O kurde.
Strata piłki.
Przewrócił się kolega.
No już blisko pole karne.
Dobra taktyka.
Strata w ataku.
Trzymać. Nie wiem, kurde, mam dziwny pad i nie mam A, B, C i tak dalej. Co ja gadam? A, X. Dobra, mam trójkę. To jest to na dole.
Ma wsparcie kolegów w tej akcji.
Trzymam po prostu sprinty i tą trójkę, bo oni za nim biegają.
Świetnie przewidział zagranie i przejął.
O, ładnie. Biegnij, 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 Kruse, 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 ty masz strzały, ale tempo...
Doskonale. Czy to wykorzysta?
O, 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 o!
Zdecydował się na strzał.
Nie.
Sędzia sygnalizuje rzut rożny.
Niestety. O, sygnalizuje rzut rożny. Każdy to widział. Gundogan, Guardado wolę, bo on ma mniej główek, mniej, tak, statystyki główek. I jeps!
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
O.
Oj, kompletnie nieudanie.
No niestety.
Jak mówią młodzi ludzie, masakracja.
<laughs> Chyba 5 lat temu.
Felipe Santana.
Dobre, dobre, strzelej!
Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki. Ten strzał zupełnie mu nie wyszedł.
No i kto to Kruse?
Tak, daleko od bramki.
Naprawdę. On ma 80 bodajże jeden strzał, to jest w moim teamie mega dużo.
Dlaczego nie trafił? Dużo mocy mu nie dałem.
Dobra pozycja do oddania strzału.
Nie ma, nie ma.
No nie tylko efektownie, ale i efektywnie.
A i przerwa.
Po pierwszej części remis bezbramkowy.
Jak się mają statystyki?
Ej, jakim nic się nie chce.
A nawet gdy ktoś ich podłechce, to nadal im się nie zechce.
Come on, ten komentarz. Dobra, skipaj ziom. I mamy widoczną moją przewagę, niestety. Kruse 2 niecelne. A szkoda. Chyba Kruse. Jeden na pewno.
Zespoły rozpoczęły drugą połowę.
No i rozpoczynamy drugą połowę. Nawet nie trzeba tutaj cięcia, bo po co te kilka sekund
Borja Valero.
przeżyjecie. Znaczy przeżyliście, bo pewnie oglądaliście tam.
Za chwilę rozpoczną od rzutu wolnego.
No nie, automat! Nie fauluj. Wy się przesuwajcie do przodu, do przodu. Do przodu, kurna, nie w bok.
Blisko pole karne, może strzelać. Borja Valero. Szkoda, że nie opanował tej piłki.
No biegnij, biegnij. Wysuń go, wysuń go. Nie, nie wyszło, nie wyszło, nie wyszło, Kruse. O. Wysuń. Pięknie. Ajajaj, jak ona za krótkie nóżki masz. Dobra, dobra, dobra.
Ma do kogo zagrać.
Mogłeś wyciągnąć nogę, Gundogan, przejąłbyś w ładnym stylu.
Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę.
Błaszczyk, Błaszczyk, Błaszczyk.
Dobrze, może teraz dograć na lewą stronę.
On ma kurde te ruchy, kocie ruchy. Takie zwinne.
No, z tego miejsca można strzelać.
Ajajaj, Aubameyang.
No i mamy stratę piłki. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko.
Aubameyang w przeciwieństwie do Jakonana ma za długie te nogi. Często. Dobra, na lewo, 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 biegnij. 93 tempa zobowiązują
Gonzalo Higuain.
do szybkiego biegania, ale też się kurde szybko męczysz.
Ależ walka o piłkę. Fatalne podanie, no i strata. Jakub Błaszczykowski. Strata, co zrobi przeciwnik?
Tak swoją drogą, dziwne jest to, że Robben ma w FIFA 15 tylko 93 tempa.
No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej.
Przecież kurde, on tak popierdziela w tym meczu z Hiszpanią, jeśli się nie mylę.
No, dobra okazja będzie. Czy to wykorzysta? Strzela! Nie, nie, nie. Tym strzałem nie mógł pokonać bramkarza i jest remisowy.
O, kolejne nietrafione! Tym razem Jakonan. Celność im się poprawiła, czy co? Ta kondycja wpłynęła tak.
A i teraz strata. Rozejrzał się, nie chce grać sam.
Biegnij. No, to nie było moje podanie niestety. O, prawie. Nailed it.
Jeps.
Borja Valero.
Dobra, cofaj, cofaj, cofaj się. Wszyscy się cofajcie.
No już blisko pole karne.
Mhm. Chciał przeprowadzić niby kontrę.
Zenit do partnera. Z tego podania może być bramka.
Trzymał piłkę przy sobie.
Strata w ataku.
No właśnie. Trzyma piłkę przy sobie i potem szybko gra do przodu.
Nie jest sam.
Niby kontra, tak jakby, bo w sumie nie atakowałem go.
Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. Czy to wykorzysta?
Wrzuci, wrzuci, wrzuci. Kurde, wrzucaj.
Uderza, ależ znakomicie obronił.
Nie. Adler jest na pozycji.
Nerwowa końcówka, coraz mniej czasu. No i szansa teraz rzutu rożnego.
Ładnie. Niestety z rożnego moi obrońcy mają problemy. Obama, jesteś wysoki, idź tam.
Dobrze, że tego nie łapał.
I
Kapitalnie, z woleja. Dwukrotnie nie dał się zaskoczyć, a teraz wychwycił piłkę.
świetnie, świetnie, świetnie. To było ładne. To było ładne.
Nadal remis w tym spotkaniu dzięki świetnej grze bramkarza.
Obrońca się w dobrym miejscu ustawił przy słupku. O, bramkarza.
Czasu, ale wszystko może się
Nie no, bramkarz też wybronił w sumie. Lecz niestety dalej była szansa strzału.
Dobre podanie. Czy to wykorzysta? No strzela!
I obrońcy są na pozycji. Jak najbardziej. No.
Odzyskali piłkę w środku pola.
Biegnij, biegnij, biegnij.
Przejęli piłkę.
Nie! 90. minuta. Bardzo dużo gram, powiem wam, z kolegą FIFA.
No i mamy po drugi remis z rzędu.
Jeszcze tak na koniec.
Muszą się chyba bardziej przykładać, jeżeli wreszcie chcą zdobyć 3 punkty.
I zauważyłem, że jest pewna klątwa, raczej dwie klątwy.
Na dziś to wszystko. Żegnamy się z Państwem.
45 i 90 minuty.
Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Baranowski.
Dosłownie w większości meczy w 45 lub 90 minucie ktoś strzeli bramkę. No tak się zdarza. Jak widzicie, 4 strzały i 3 niecelne z tego. No, moja drużyna się nie popisała. Celność strzałów 25%. Ładnie to nie jest. Ale dobra. To przypomnę wam jeszcze raz, jeśli chcecie zakupić coinsy, zapraszam do linku w opisie. Już kilka osób jest naprawdę zadowolonych z coinsów, otwierało sobie paczki. No i tak, no to dzięki ogólnie za oglądanie i zapraszam do kolejnych odcinków. Nara!